Dzisiaj daję sobie prawo do bycia sobą. Nie idealną, trochę roztrzepaną, zapominalską, ale i dobrą, empatyczną, potrafiącą wyczuć intuicyjnie potrzeby innych. Dziś doceniam siebie za swoją siłę, upartość i wiarę w ludzi i ich wewnętrzne dobro. Pozwalam sobie być sobą i pozwalam innym być sobą bez zbędnej oceny. Szanuję dziś siebie i innych. Tych, którzy są odmienni, tych, którzy czują inaczej, którzy widzą inne perspektywy i tych, którzy są zablokowani i nie czują w ogóle. Patrzę dziś na nich z szacunkiem dla ich własnej drogi. Dzisiaj jestem wolna od kontroli, spokojna i wspierająca dla siebie i innych. Robię miejsce na każde uczucie i emocje, z którą się dziś spotkam, bo dziś jest kolejny piękny dzień i wyciągnę dziś z niego jak najwięcej radości, czując wdzięczność za każdy swój oddech.